Wczoraj Ukrainiec Witalij Mazurenko obraził prezydenta Karola Nawrockiego. Znieważył go publicznie na antenie Polsatu. I co dalej? Chwilę później został wyrzucony z redakcji Obserwatora Międzynarodowego. Wysłałem zawiadomienie do prokuratury, do rektora KUL-u, bo ten człowiek podaje się za doktoranta KUL-u. I okazuje się, to jest niezwykle ciekawe, że w 2020 roku, to jest oświadczenie oficjalne KUL-u, został wypisany z listy doktorantów. A na przestrzeni lat 2022, 3, 4, w sumie aż do dzisiaj w różnych miejscach ten człowiek był opisywany jako doktorant KUL-u. Czyli kłamstwo, łącznie z jego prywatnym Twitterem. Po co to robił? Zostawiam odpowiedź Państwu, możecie napisać w komentarzu, ale teraz zobaczcie na to. To są jego przeprosiny. Przeprosiny takie, żeby nie przeprosić. Jednocześnie wszystkie komentarze negatywne, jakie były, usunięte i zostawiony jeden komentarz jakiegoś lewaka, który w sumie popiera to, że ten gość obraził, znieważył prezydenta. To nie są żadne przeprosiny. Liczę, że ten gość zostanie skazany, a najlepiej w idealnym świecie odebranie obywatelstwa, won na front i do widzenia z Polski na zawsze.